Powiedzcie ładnie dzień dobry. Chodź teraz, tak? I idź od razu do Kasi, dobrze? Proszę, Kasia staje z Kubusiem tutaj. Kasia staje z Kubusiem. Dominika z Dawidkiem. Proszę, Dominika z Dawidkiem. Dominika z Dawidkiem, chodźcie. Ja już was ustawiam, dobrze? Karolinka niesiaak, tutaj tańczysz. Z Marcelkiem. Marcelku, chodź do Karolinki. Wy idźcie do drugiego rzędu, tak? I Wiktoria i Konrad, Wiktoria i Kuba Ślęczka, tak? Już są. Oni już są, proszę. Jedna para, druga para. Hania, Konradek, chodźcie tutaj. Dominika. Tu, chodź tutaj. I teraz ustawiamy się ładnie. No to kto teraz ze mną tańczy? Bartek teraz mi przypadł. Dobrze, chodź Bartku, mi będziesz z panią w takim razie tańczył. O, tak. Proszę, jeszcze jedna para. I ty, Bartuniu, chodź ze mną, tak?
A to ale
Chodź, będziesz tańczył ze mną. O, proszę, bardzo bym prosiła, żeby zamknąć drzwi, żeby nie było przeciągu, dobrze? Ewunia, weź sobie tam jeszcze płyty, bo ja tutaj dałam wszystkie. Nie, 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 one są tutaj. Tu już jest nastawione. Tak, to masz na wierzchu. Tutaj potem jak będzie na Wyspach Bergamotach, to jest numer 11. Ale tylko jedną trzecią. Pamiętaj, żeby przy tej piosence, co będzie teraz, wyłączyć po dwóch tych krotkach, dobrze?
Dobra.
No, ja będę tańczyć, a ty na tym
Chciałam serdecznie powitać wszystkich rodziców na naszym spotkaniu z okazji Dnia Rodziny.
Proszę, proszę zamknąć drzwi, dobrze?
Chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo, dużo uśmiechu na co dzień, radości ze swoich kochanych pociech, zadowolenia z ich osiągnięć, żebyście Wy dawali im piękny przykład bycia prawdziwymi ludźmi, żeby wyrosli później w przyszłości na kochane, wspaniałe, cudowne dzieci.
Dziękujemy bardzo. Dzieci także pragną Państwu podziękować przede wszystkim za olbrzymią miłość, jaką Państwo swoim dzieciakom okazujecie, za wyrozumiałość, za cierpliwość, za serdeczność, za czułość, no i za wszystko to wspaniałe, co dla nich robicie. A w jaki sposób podziękują? Po prostu śpiewając i tańcząc dla Państwa. To co? Gotowi jesteśmy? No to super. Poczekajcie, jeszcze Was tutaj tylko ładnie ułożę. Głośno za 3. Kalina. 3, 4. Serdecznie wszystkich
Witamy!
i na
Występ zapraszamy!
Opieramy się pleckami. Oprzyj się o mnie, tak? Rączki na brzuszku i patrzymy na rodziców, tak? Uśmiechamy się i nóżka, przypominam. Nóżka. I głośno. Uwaga, ja pomogę.
Pójdziemy
Przez park, na lody i na staw. Na łące razem usiądziemy wśród traw. Mamy i taty, za ręce obie, dalej po wiosnę pójdziemy sobie. Pójdziemy dalej, tak, pójdziemy za to, trzymając się mocno, jak mama i tato, trzymając się mocno, jak mama i tato. Poniesie mnie tata, poniesie na lata, mama przytuli, weźmie na kolana. Mamy i taty, za ręce obie, dalej po wiosnę pójdziemy sobie. Pójdziemy dalej, tak, pójdziemy tato, trzymają się mocno, jak mama i tato, trzymają się mocno, jak mama i tato. Dzieci głośno powiedzą jeszcze jedno takie piękne zdanie. Mamo, tato, kocham was. 3, 4. Mamo, tato, kochamy was. Dziękujemy i mocno całujemy. Momencik, teraz jeszcze tylko pani Ewa zmieni buty. Już stajemy, cicho, cicho. Stajemy ładnie przodem do rodziców. Równiutko w rzędzie. Szybciutko. Gotowi? Rączki na bioderkach, przypominam. Kasiunia, nie, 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 tak się nie ubieramy. Rączki na bioderkach. Ojej. Uwaga. I głośno śpiewamy, tak? Mamo, mamo, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik. Serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące. I pod bioderka rączki. Tato, tato, dziś wszystkie dzieci Niosą tobie życzeń bukiecik, serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące. I kłaniamy się ładnie. Teraz dzieci rozdadzą Państwu laurki. Są życzenia podzielone. Dominika, idziesz do rodziców, dasz laurkę. Proszę bardzo. Marcelek. Idźcie do rodziców, przytulcie rodziców, złóżcie im życzenia. Wiktorka. Gdzie jest Wiktorka? Proszę. Dziękuję. Kuba Ślężka, proszę, idź do mamusi. Dawid. Proszę. Karolinka. Kuba Kuczma, proszę, idź do mamusi. Idź, idź. Kuba Marczewski. Kasia, idź do mamusi.